Zenon w końcu zbiera się na odwagę i zaprasza Kasię na randkę. Nie wie, że Jadzia chce wyswatać gosposie z komornikiem Stachem. Mężczyźnie brakuje jednak ogłady. Gdy nazywa Kasię staruchą, Zenon wpada w szał. Między Jadwigą a Henrykiem dochodzi do kolejnej kłótni. Obrażony mężczyzny postanawia odreagować w towarzystwie dawnych znajomych. Anna błaga Piotra, by jak najszybciej sprowadził Henryka do domu. Zamożny Kowalski zastaje domownika grającego w karty z kumplami, w samej bieliźnie. Gdy dowiaduje się, że Heniek przegrał swoje ubrania, postanawia odegrać się w jego imieniu.